Zapowiadane tzw. wakacje składkowe na własne ubezpieczenie społeczne dla mikroprzedsiębiorców i komorników sądowych weszły w listopadzie w życie. Od początku tego miesiąca uprawnieni do tego przedsiębiorcy mogą już składać do ZUS wnioski w tej sprawie.
Mieliśmy 1 listopada, mieliśmy przedłużony weekend, ale wnioski do nas płynęły. Tylko te 3 dni wystarczyły przedsiębiorcom, żeby wysłać do nas prawie 50 tysięcy wniosków o ulgę. Jest to możliwe, bo wnioski składa się wyłącznie elektronicznie.
Zwolnienie z opłacania składek na własne ubezpieczenie społeczne w jednym wybranym przez siebie miesiącu dotyczyć będzie każdego roku kalendarzowego.
Przypominam, że ta ulga dotyczy tylko i wyłącznie składek za własne ubezpieczenia społeczne. Składkę zdrowotną zapłacić trzeba, składki za pracowników także.
Pamiętać trzeba o tym, że jeśli prowadzący działalność gospodarczą chce uzyskać zwolnienie za grudzień, to wniosek musi złożyć jeszcze w listopadzie. Jeśli złoży go w grudniu, to zwolnienie dotyczyć będzie już stycznia 2025 roku.